6 lipca w kolejnym wydaniu magazynu sportowego w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Rozpoczniemy dzisiaj nietypowo od kolarstwa. To dyscyplina sportu, która rzadko gości na antenie z bardzo prostej przyczyny. W Piotrkowie nie ma bowiem klubu sportowego, w którym mogliby trenować kolarze. Piotrków był jedną z miejscowości, do której zawitał 33. Międzynarodowy Wyścig Kolarski Solidarności i Olimpijczyków. Kolarze przejechali przez nasze miasto w sobotę 2 lipca. Piotrków znalazł się na trasie piątego etapu, który powiódł z Kielc do Łodzi. Na placu Kościuszki znalazł się lotny finisz i to właśnie tam zjawiło się najwięcej kibiców oraz najbardziej znane postaci tegorocznego wyścigu, wybitny kolarz Marek Leśniewski, srebrny medalista olimpijski z Seulu, a także zasłużony i znakomity siatkarz, mistrz olimpijski z Montrealu Edward Skorek. W Piotrkowie kolarze przejechali ulicami Zalesicką, Przedborską, Żeromskiego, alejami 3 Maja, placem Kościuszki, ulicami Strączyńskiego, Wojska Polskiego, Wolborską oraz Rakowską i pojechali w kierunku Moszczenicy. Tam ścigali się na premii specjalnej, a następnie pomknęli w kierunku mety etapu, a tą zlokalizowano w Łodzi. Mamy nadzieję, że barwny peleton będzie częściej odwiedzał Piotrków Trybunalski. Powracamy do turnieju wielkoszlemowego na trawiastych kortach Wimbledonu. Przed tygodniem informowaliśmy o tym, że Kamil Majchrzak odpadł w pierwszej rundzie singla. Piotrkowianin zagrał jeszcze w grze podwójnej, gdzie w parze z Janem Zielińskim doszedł do 1/16 finału. Po zwycięstwie 6-4 w pierwszym secie z amerykańskim duetem Denis Kudla i Jack Sock i przy stanie 1-3 w drugiej partii, partner Kamila zgłosił kontuzję i nasz polski duet niestety zmuszony był poddać mecz. Liczymy na dużo więcej szczęścia i lepszą postawę Kamila Majchrzaka w drugiej części sezonu. Na 17. miejscu zakończyły ostatecznie swój udział w Młodzieżowych Mistrzostwach Świata polskie piłkarki ręczne. Polki, w których składzie były aż 4 zawodniczki Piotrcovii, w ostatnich dwóch meczach odniosły zwycięstwa. Pokonały Koreę Południową 28-26 oraz Rumunię 23-22. Przypomnijmy, że w kadrze znalazły się bramkarka Oliwia Suliga oraz Karolina Jureńczyk, Daria Grobelna i Julia Jasińska. Na mistrzostwa nie pojechała powołana do kadry Oliwia Szczepanek, która leczy drobny uraz. Ma być do dyspozycji trenera Piotrcovii Krzysztofa Przybylskiego na pierwszym treningu naszej drużyny, a ten planowany jest 18 lipca.
W dzisiejszym wydaniu magazynu sportowego mieliśmy zaprezentować materiał z treningu piłkarzy Polonii Piotrków. Trener naszych czwartoligowców Robert Grzesiuk ze względu na braki kadrowe oraz na to, że większość piłkarzy przebywa jeszcze na urlopach, przesunął inauguracyjne zajęcia na 11 lipca. Polonia miała 8 lipca zagrać sparing z GKS-em Bełchatów, ale pierwszą grą kontrolną będzie pojedynek z Żyrardowianką Żyrardów, do którego dojdzie 16 lipca. A na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam za tydzień.